Obliczają tory rakiet, prowadzą rachunki bankowe, pozwalają przewidywać pogodę.
Jak działają komputery? W seansie Rzut Okiem, czyli sztuczna inteligencja, gospodarze programu, telewizyjni artyści w białych kitlach i niestrudzeni pseudonaukowcy rzucają okiem na najlepszego przyjaciela człowieka – komputer. A także na film oświatowy Krzysztofa Zanussiego sprzed czterdziestu lat, gdzie w roli głównej wystąpił Marek Piwowski.
Mimo że wszystko wygląda groźnie, istota maszyny jest prosta.
Przycisk, przycisk, ma Matko!
Rzut Okiem. Premiera w każdą sobotę o godzinie dwudziestej.
Witam Państwa w kolejnym Rzutoku. Dzisiaj zajmiemy się kwestiami z dziedziny postępu technicznego. Jak wiadomo, postęp techniczny jednych cieszy, innych martwi, jedni mają przed nim obawy, inni wręcz przeciwnie. Tak samo było z komputerami i tak samo jest teraz z eksperymentem, który w naszym tajnym laboratorium postaramy się przeprowadzić dzisiaj wspólnie z inżynierami z Wydziału Biomechaniki, Wydziału Katedry Cybernetyki w Łowiczu. W tej chwili problemem już nie jest sam komputer, ale próba połączenia go z żywym organizmem. Łączyliśmy już żaby, tworząc mechaniczne prototypy e, żab i muchy, skrzyżowanie dżdżownicy z kalafiorem. Niestety to wszystko nie to. Chciałbym dzisiaj przedstawić Państwu eksperyment, na który zgodził się jeden z inżynierów. Otóż stworzenie sztucznego człowieka, czyli cyborga. W tym celu jeden z naszych inżynierów zgodził się być królikiem doświadczalnym.
Owszem, chciałem potwierdzić, że zgodziłem się w imię nauki, bez względu jakie będą konsekwencje tego eksperymentu. Mówię tutaj do Państwa oficjalnie, że zgadzam się w pełni świadom swoich myśli i czynów na podjęcie tego wyzwania. W imię nauki polskiej poddaję się temu eksperymentowi. Jeszcze raz powtarzam.
To bardzo cię teraz proszę, inżynierze, zastosuj znieczulenie.
Proszę,
Gratuluję i pełny jestem szacunku.
Proszę tę oto srebrną laseczkę przekazać mojej żonie w razie, gdyby coś się stało.
Ona będzie wiedziała, co z tym zrobić, tak?
Tak.
Proszę Państwa, teraz
Musimy uśpić naszego.
będziemy próbowali uśpić. Oto jest narkoza. Narkoza intelektualna.
Panie Tomaszu, proszę zacząć czytać. My będziemy patrzeć się, jak będzie pan reagował na eksperyment.
Poczekam. Proszę czas.
E, Zaczynamy mierzyć czas. Czy jest pan gotowy? Uwaga, włączam stoper. siedem, osiem, trzy, dwa, jeden, start. Minęło sześć sekund. Minęło piętnaście sekund. Proszę zauważyć, co się dzieje z naszym eksperymentem.
Mhm, dobrze.
Sprawdzę teraz, czy neurony odpowiednio działają, czy jest odpowiednie napięcie w mózgu. Śpi, możemy zacząć eksperyment. Serce bije. Serce bije. Czy oddycha? Słaby oddech. I puls, proszę sprawdzić, czy jest puls.
Nie pojechałem tam wcale.
Już majaczy. Zobaczę, czy neurony w mózgu są jakieś.
To nie ja tam byłem.
Nie ma neuronów żadnych w mózgu. Czy to dobrze? Kablem chciałem związać nogi.
Marzena, Marzena.
Uważaj, kończę, zamykaj.
Marzena.
Dobrze.
Dobra, jest obieg zamknięty, także na razie jest w porządku. Dobrze, to teraz operacja właściwa. To jest trudna rzecz.
Za pomocą tego przyrządu będziemy mogli sterować naszym cyborgiem. Jest to polska produkcja i polska myśl techniczna.
Tak. Mhm. Dobrze, to jest komplet do tego.
Klaudia, puść.
To jest komplet.
Boję się, że drut może wydziabać oko.
No dobrze. Będziemy budzić.
Uwaga, wzmacniam teraz elektromagnes.
Dobra, poszło.
Poszło. Dobrze.
Zajmijmy miejsce mechaniczne.
Jak się czujecie? Czy rozumiecie nas?
Bo wy jesteście Polakami?
Wzma... Dobrze, dobrze. Tutaj jeszcze wzmoc...
Wzmocnij trochę ten sygnał.
wzmocnię sygnał. Jeszcze wzmacniam sygnał.
Poznaję pana. Poznaję pana też.
Czy dobrze pan nas widzi? Jakie kolory pan w tej chwili widzi? Ile milionów języków pan zna?
Milion.
Jeden milion, proszę zapisać języków. Dwa dodać osiem.
Sześćset.
No, nie jest dobrze.
Jeszcze raz.
Ostatnia próba. I teraz albo będzie mówił normalnie, albo nie.
Wzmacniam sygnał. Wyłączyłem sygnał.
Ostatni raz. Ja już nie mam siły.
Do trzech razy sztukę. Proszę bardzo.
Kto to był Bergman?
Dobry wieczór, panowie. O. Powiedzcie, czy moje parametry są w normie?
No pan nam powie.
Właśnie sprawdzamy. Jak pan się czuje?
Czuję się wyśmienicie.
Czy boli pana głowa?
Nie, czuję się doskonale.
Proszę, proszę kontynuować.
Wie pan, znam trzysta tysięcy języków. I interesuję się kulturą, sztuką, filmem, malarstwem, yy, rzeźbą. Yy, interesuję się, yy, sportem się nie interesuję teraz. Przestałem się interesować sportem.
Dobrze.
To bardzo dobrze.
Dlaczego dobrze?
Zaraz pan się dowie dlaczego.
Yy,
Jaka literatura pana interesuje?
interesuje mnie literatura islandzka. Jestem, wie pan, że mam doktorat z literatury islandzkiej. Zdałem sobie właśnie sprawę, że jestem ekspertem w filmach Bergmana.
To bardzo ciekawe.
Jestem, na przykład, znam całą filozofię i psychologię.
Filmu Bergmana.
Naprawdę, panowie, co wyście zrobili?
No to
Dokonaliście cudu. Potrafię też yy, naprawić tuleję do poloneza.
O, to jest dziwne.
Odkrywam w swoich zasobach mózgu coraz to nowsze możliwości. Potrafię sam skonstruować yy, okulary z szyb okiennych.
Własnoręcznie czy przy pomocy urządzeń?
Przy pomocy urządzeń, które sam jestem sobie w stanie zbudować z piasku, gliny i drewna.
Proszę państwa, no. Czyżby ten eksperyment świadczył o tym, że powstał hipernowoczesny człowiek, który potrafi wykorzystać ze wszystkich e, jakichś elementów, stworzyć e, coś, coś nowego,
Proszę pana, ja wiem, co pan myśli.
lepiej nie.
coś, coś fantastycznego.
Panie doktorze, ja wiem, co pan myśli.
No to teraz przejdźmy do dalszej części. Będziemy próbowali poddać...
Ja wiem, co pana łączyło z moją żoną. Panie Andrzeju, sam umiem się także uruchomić.
Ja pana jeszcze raz wyłączam.
O, w tej chwili no, przejdziemy do kolejnego eksperymentu.
Proszę się nie obawiać. Jestem... In...
Do kolejnej części eksperymentu, która ma wyeliminować wszystkie i wyjaśnić wszystkie możliwe rzeczy, które mogą wzbudzić nasz niepokój.
Ale ja jestem intelektualistą. Ja nie jestem agresywny.
E, chodzi nam o to, że
Jestem inteligentny.
nasz produkt...
Jestem mądry.
Za, tak.
Wiem, co pana łączyło z moją żoną.
Wzmacniam sygnał zasypiania jeszcze.
Proszę się nie obawiać. Nie jestem agresywny. Jestem intelektualistą. Jestem inteligentny.
Zasypiasz, zasypiasz.
Proszę się mnie nie obawiać. Ja tylko po prostu wszystko wiem.
Ale proszę, zasypiasz.
Proszę się mnie nie obawiać.
Czy możemy go jakoś wyłączyć?
Proszę nie robić mi krzywdy.
Właśnie nie mogę, no.
Proszę mi nic nie robić. Proszę mi nie robić krzywdy. Panowie, zachowujcie się jak cywilizowani yy, dualiści, a nie jak jakieś agresywne zwierzęta.
Zasypiasz.
A teraz dowiemy się...
Znacie panowie Mozarta?
Czy, jakie macie potrzeby? Czy potrzebujecie jakichś płynów, płynów ustrojowych albo coś takiego?
Nie wiem, pan po prostu jestem głodny.
No dobrze.
Ludzkie jedzenie.
Tak.
Ludzkie jedzenie.
Panie docencie, ma pan coś ciekawego tutaj na podorędziu?
No mam, sprawdźmy.
Może być Chateaubriand jakieś tam.
Proszę, to może być?
Czy to pasuje? Może pan spróbować?
O, wie pan, yy, to, to, to był kiedyś prosiaczek z Ciechanowa od państwa Ząbrzyńskich. Pasł się, wie pan gdzie, przy ulicy Jałowieckiego yy, na posesji numer dziewiętnaście.
Proszę państwa, to jest niesamowite, co tutaj się dzieje.
Nieprawdopodobne.
Naprawdę. Ja nie wiem, skąd ja to wiem, ale ja to wiem po prostu.
Zadziwia nas.
dwa pięćdziesiąt za kilogram.
Prawdziwy ogień.
Na sto procent.
A w jakim sklepie?
A to?
Yy, delikatesy piorun.
Pff, nieprawdopodobna historia. Wszystko się zgadza.
Mm. Łomża. dwa tysiące czwarty rok. E, dwa lata w beczce na dnie jeziora Śniardwy. I proszę państwa, wytwórca Andrzej Bączewski.
Niesamowita historia. E, mamy tutaj <clears throat> taki płyn bardzo popularny.
Wie pan?
Czy mógł pan spróbować?
Tak, ja z...
Jednego łyka.
dalej czuję się Polakiem. Naturalnie.
Proszę bardzo. Tylko niech pan nie przesadza z ilością, dobrze? Jeden łyk wystarczy.
A czy nie ma pan kieliszka tak z butelki, to ja nie lubię.
No i?
Nie, dobre, całkiem niezłe.
Czy to dobrze, czy niedobrze? Niech pan jeszcze raz spróbuje.
Nie wiem. Eksperyment jest eksperyment.
Może teraz dwa łyki, dobrze?
Czuję, że coś mi się po niej dzieje, ale nie, nie potrafię powiedzieć co.
Niech pan jeszcze spróbuje płynu, dobrze?
Ale mam, dziwnie się czuję trochę po niej, wie pan?
Jak pan y, łyknie jeszcze kilka płynów ustrojowych, może się pan lepiej poczuje. Jeszcze, jeszcze, jeszcze dwa łyki, proszę.
No może nie przesadzaj, docencie, bo to
Nie, ale jest, są małe różnice.
Za mało drożdży.
jednak...
Wyłączamy. Nie działa. Jezus. Wiąż go, wiąż go! Stój! Za nadajni! Gdzie jest pilot, żeby go wyłączyć? Niech on nas puści!
No i co gnoje, kurwa, teraz nie, kurwa?
Docencie, o Jezu!
Gnoje, kurwa.
Nie jestem niewinny!
Ja cię, kurwa, kurwa.
Może pan, panie docencie, może pan się zbliżyć?
Spróbuj mu wyłączyć.
Bębka, siódemka, ile ma od do kurwa, kurwa, kurwa.
Ale jestem niewinny, błagam! Panie docencie, niech pan nas puści, błagam!
Wyłącz mu ten guzik, spróbuj!
Nie, nie co prosi, kurwa.
Spróbuj mu guzik wyłączyć.
A!
Nie ruszę się, kurwa, to mi tu.
Niech pan się... Niech pan się tutaj zbliży z tym urządzeniem. Chcę panu coś pokazać, panie docencie.
No.
Proszę, to chwilę do mnie.
Ile było Legia Wisła ostatnio?
Ej!
Ile? Kurwa, no.
dwa zero chyba. dwa zero?
dwa zero? Ja się dam dwa zero!
Ja ci dam!
Nie, niech pan nas nie bije. Błagam, niech pan się zbliży tutaj jeszcze.
A co jesteś za Legion czy za kurwa ty, kurwa? Teraz...
Błagam, niech pan nas puści, błagam.
Ja się puszczę, cię puszczę.
O, przycisk, przycisk, mam!
Maćko?
Ty, no.
Dobrze, mam. No, chyba opanowaliśmy sytuację. O nie!
Co się tam dzieje?
Znowu się odradza! To nie ja wyłączyłem.
Ja mam jeszcze drugi
Przepraszam, czapka.
I żołądek, zapasową baterię.
Czapkę mam, czapkę.
Kurwa! Dawaj mam wymówkę! Eee!
Błagam, błagam, zostaw!
Już.
Błagam, jesteśmy niewinni!
Klękaj!
Robiliśmy wszystko dla eksperymentu, żeby cywilizacja się rozwijała! Błagam! Zostaw mnie! Błagam! Moje okulary! Moje okulary!
Ale co się gapi się profesorki? Oglądać film!
Całe szczęście eksperyment mamy już za sobą. O mały włosa doszłoby do tragedii, bo przez przypadek dostaliśmy się do najbardziej, najstarszej części mózgu, najmroczniejszej części mózgu kolegi docenta, której wyszły wszystkie atawizmy i ledwo co uszliśmy z życiem.
Najmroczniejszej.
Na szczęście wyczerpały mu się baterie i mogliśmy spokojnie przywrócić go do jego normalnej postaci.
Można powiedzieć, że ciemna strona mocy zawładnęła tym oto człowiekiem.
Dobrze, że ja znam to tylko z, opowie- z opowiadania kolegów, a nie przypominam sobie nic, co działo się przez ostatnie dwie godziny tutaj w studio, to znaczy w naszym tajnym laboratorium. <clears throat> Cieszę się niemniej jednak, że, nie, że, że, że to doświadczenie pozwoli nam nie majstrować dalej przy ludzkiej osobowości, przy ludzkiej inteligencji.
Nie no, postęp techniczny, żeby został wprowadzony, musi być absolutnie bezpieczny.
Muszę panu powiedzieć,
Tak samo było z komputerami, tak samo może być z cyborgami, nad którymi trzeba jeszcze popracować.
pan nie zachowywał się, chciałem panu tylko powiedzieć, że pan nie zachowywał się jak cyborg, gorzej, jak zwierzę.
Dziękujemy.
I dlatego teraz mamy pytanie, czy na pewno pochodzimy od małpy?
A małpa to niby co?
Chyba człowiek.